Hej, hej, witam w kolejnej szybkiej teleporadzie. Dzisiaj pochylimy się nad skorpionem, a mianowicie jak samemu zabić dorosłego skorpiona. Będziecie potrzebować kolca dorosłego skorpiona, aby upgrade'ować sobie Omnitoolsa do łopaty poziom drugi oraz żeby zrobić sobie lodowego staffa. Tu znalazłem sobie taki jeden spot, gdzie jest szansa, że po prostu będziemy mieli długą prostą, aby przed nim uciekać między trawą. Będziemy biec wzdłuż tego ogrodzenia. Pokażę na mapie, jesteśmy tu. Skorpion będzie gdzieś tutaj w norze albo w tych okolicach chodzi. Tu mamy tylko takie niebezpieczeństwo, że to jest sadzawka i tutaj często jest komar. Ale zdarzyło mi się, że nawet jak on tam był, to się nie zagrował. Tu też trzeba uważać, bo tu jest ten gazowy robal, gazówka. Nie, mamy pecha. No, jeszcze łatwiej niż myślałem, szczególnie jak zobaczyłem, że są dwa pająki. Macie bardzo długą prostą, jeśli nie znajdziecie go przy wejściu do jaskini, no to gdzieś jak tu podejdziecie w okolice tych krzaczków, tych uschniętych liści, on się tu powinien pojawić. I fire staffem bardzo fajnie go sobie jesteście solo w stanie zabić w miarę bezpiecznie. Mrówka nawet przeżyła. I na koniec żenujący żart prowadzącego. Jakiego narzędzia nienawidzą skorpiony? Poziomicy. Jeśli macie jakieś pytania odnośnie gry lub jakiekolwiek inne, zapraszam do sekcji komentarzy. Na pewno odpowiem, być może nakręcę filmik. A jeśli chcecie porozmawiać ze mną na żywo, to zapraszam na moje live'y. Linki macie w opisie. I na dzisiaj tyle. A jak możecie, to dajcie suba, będzie mi bardzo miło. Dziękuję, trzymajcie się, do następnego. Hej, hej. Bye, bye.